W tym krótkim materiale chciałbym szybko wgłębić się w temat poczucia pustki. Spróbuję wyjaśnić na podstawie zdobytych informacji, a także własnej wiedzy i przeżyć, dlaczego i skąd bierze się to uczucie. A także jak możemy sobie potencjalnie z tym radzić i jak ja sobie z tym radzę. Ale w ogóle, czym jest ta pustka? Dla mnie to brak emocji, czasem tych pozytywnych, ale często też tych negatywnych. Po prostu nic. Nie jesteś szczęśliwy, ale nie jesteś też w rozpaczy. Tak jakby wszystko w środku zostało wyciszone. Zero radości, zero cierpienia, tylko obojętność. Jesteś, ale jakby cię nie było. Pustka może wyglądać jak zmęczenie, jak nuda, jak brak motywacji, zabicie kreatywności. Nic cię nie interesuje, nic cię nie cieszy, ale też nic cię nie boli. I jasne, każdemu może się to zdarzyć. Życie nie jest ciągłą euforią, ale jeśli ten stan trwa dłużej i staje się twoją codziennością, to warto się temu przyjrzeć. Od razu mówię, nie jestem żadnym lekarzem ani psychologiem, nie próbuję nikogo diagnozować. Ale tak jak mówiłem, chcę się z tobą podzielić moim spojrzeniem. Opowiem, co według mnie może wywoływać to uczucie, jak potencjalnie sobie z nim radzić. A z czego w ogóle bierze się to uczucie pustki? Pustka emocjonalna to nie jest po prostu smutek lub zły dzień. To coś głębszego. To subiektywne wyrażenie braku. Braku emocji, braku sensu, braku kierunku, chęci i co ciekawe, to nie znaczy, że tych emocji naprawdę nie ma. One są tylko gdzieś głęboko zablokowane, uwięzione i odcięte od nas. To trochę jakbyś wewnętrznie wyciszył wszystko. Nie tylko złe emocje, ale i te dobre. Nic cię nie rusza, nic nie cieszy. Żyjesz, ale nie do końca czujesz, że żyjesz. Pustce często towarzyszy brak radości, nawet jeśli z zewnątrz twoje życie wygląda ok. Trudność z nazywaniem emocji, po prostu nie wiesz, co czujesz, odklejenie się od siebie, jakbyś zapomniał, kim jesteś i czego chcesz naprawdę. Uczucie samotności, nawet wśród ludzi. To nie bierze się znikąd. Jednym z przykładów może być po prostu trauma z dzieciństwa, która nadal gdzieś w nas tam głęboko siedzi. To może być efekt traumy emocjonalnej, na przykład odrzucenia, porzucenia czy zdrady, braku emocjonalnego bezpieczeństwa w domu, długiego ignorowania swoich potrzeb, wypalenia emocjonalnego, społecznego lub zawodowego, albo jakiejkolwiek presji. To wszystko z czasem buduje mur i za tym murem zostaje cała twoja emocjonalność. Czasami to efekt przemęczenia psychicznego. Żyjemy w ciągłym biegu, praca, obowiązki, oczekiwania, z zewnątrz wszystko wygląda produktywnie, ale w środku jesteś wyczerpany. Twoje emocje nie mają już miejsca, bo całe twoje życie stało się jednym wielkim zadaniem do wykonania. Bywa też tak, że jesteś skupiony na byciu kimś, że zapominasz być sobą. Codziennie zakładasz jakąś wersję siebie w zależności od sytuacji. Czy to w pracy, wśród znajomych albo przy rodzinie. Zakładasz maski, bo boisz się, że jeśli pokażesz prawdziwego siebie, to nie zostaniesz zaakceptowany. Pustka może przynieść też wypalenie. Nie tylko zawodowe. Wypalić może cię też życie społeczne, związek, rutyna. Wypalenie sprawia, że przestajesz czuć sens nawet w tym, co kiedyś cię ekscytowało. To tak jakby coś, co dawało ci energię, nagle zgasło, a ty nie wiesz, jak znów to zapalić. Zdarza się też, że pustkę powoduje ciągłe tłumienie emocji, bo nie masz siły przeżywać ich na bieżąco, więc zamiatasz je pod dywan. Smutek, radość, bezsilność, wszystko chowasz, aż przestajesz już czuć cokolwiek. A czasem pustka przychodzi, kiedy życie staje się bardzo przewidywalne. Niby to bezpieczeństwo, stabilizacja, ale gdzieś po drodze zniknęła spontaniczność, eksperymentowanie, marzenia. Zaczynasz czuć, że wszystko jest tak, jak powinno być. Dobra, a skoro już mniej więcej wiemy, czym jest to uczucie i skąd może się brać, to jak w ogóle temu potencjalnie zaradzić?
Po pierwsze, wyjście z rutyny. Czasem wystarczy mały krok, nowa książka, inna muzyka, zmiana otoczenia, spróbowanie czegoś nowego, testowanie nowych rzeczy, nowe doświadczenia. Dzięki temu coraz lepiej wiemy, co nas kręci, a co nie. Drugą rzeczą to jest pasja, hobby, coś swojego, coś, co robisz nie dlatego, że musisz, tylko dlatego, że chcesz. Czy to sport, rysowanie, pisanie, czytanie, cokolwiek, co daje ci poczucie, że żyjesz. Po trzecie, to samorozwój. Nie chodzi o bycie najlepszą wersją siebie na pokaz, chodzi o rozwój, który wynika z ciekawości życia. Uczysz się, doświadczasz, próbujesz, poszerzasz swoje horyzonty i z czasem zaczynasz bardziej rozumieć siebie. Po czwarte, dbanie o ciało. Serio, czasem pustka to też efekt fizycznego wyczerpania. Złe jedzenie, brak ruchu, niedobór witamin. To wszystko potrafi przytłumić emocje. Też miałem momenty, kiedy nie czułem kompletnie nic, ale czasem zacząłem coś zmieniać. Poszerzyłem swoje pasje, zacząłem próbować nowych rzeczy. Wciągnąłem się w sport, regularnie chodzę na siłownię. W wolnym czasie staram się oglądać coś ciekawego, czytać, grać, tworzyć. Właśnie między innymi takie materiały jak ten. To daje mi poczucie sensu, czegoś swojego. Zacząłem też bardziej dbać o ciało, o sen, jedzenie, ruch, ale też o suplementację. I serio, bez ściemy, czuję różnicę. Może to nie jest lek na wszystko, ale miałem momenty, gdzie naprawdę nie miałem siły na nic. A po jakimś czasie wróciło mi więcej energii oraz lepszy nastrój. I nie mówię, że to rozwiąże wszystkie problemy, ale warto próbować. Może właśnie to ten moment, żeby zrobić pierwszy krok. A tak naprawdę najlepszym sposobem, żeby poradzić sobie z tym uczuciem, to udanie się do specjalisty, psychologa, lekarza i tak dalej, bo uczucie pustki często jest skutkiem depresji. I w zasadzie to tyle ode mnie. Także dziękuję za wysłuchanie materiału do końca i do następnego.